Czy marzysz o zostaniu programistą, ale nie wiesz, od czego zacząć? Gdzie szybko nauczyć się programowania w języku C Sharp? W dzisiejszym świecie wszyscy jesteśmy coraz bardziej zajęci, a to oznacza, że mamy coraz mniej wolnego czasu, aby pracować nad doskonaleniem naszych umiejętności. Jeśli nie mamy zbyt wiele czasu nad pracą nad swoimi umiejętnościami, to w jaki sposób możemy zdobyć potrzebne nam umiejętności, aby móc zdobyć pierwszą pracę programisty, a może dostać awans na wyższe stanowisko w pracy? Ten kurs jest odpowiedzią. Został specjalnie zaprojektowany, aby nauczyć Cię niezbędnych umiejętności, których potrzebujesz, abyś szybko stał się produktywnym programistą języka C Sharp. W rzeczywistości znacznie szybciej niż w wielu innych kursach dostępnych na rynku. C Sharp Podstawy Programowania, Twój pierwszy krok w świat kodowania, to kurs stworzony z myślą o Tobie. Ten kurs oferuje przystępne wprowadzenie do świata C Sharp, języka, który łączy prostotę dla początkujących z możliwościami dla zaawansowanych użytkowników. Cześć, nazywam się Mariusz Jurczenko i będę Twoim osobistym instruktorem na tym kursie. Mam piętnaście lat doświadczenia w programowaniu komercyjnym, więc wiem, jak tworzyć oprogramowanie. I co więcej, wiem, jak przekazać Tobie te umiejętności w łatwy do zrozumienia sposób, co wydaje się bardzo ważne i kluczowe. Jestem autorem pięciu kursów C Sharp na platformie DevHobby. A ten kurs C Sharp Podstawy Programowania, Twój pierwszy krok w świat kodowania, jest pierwszą częścią serii kursów C Sharp. Dzisiaj nie ma wątpliwości, że kodowanie jest umiejętnością niezbędną. Czy chcesz robić karierę w biznesie, architekturze, medycynie, muzyce, sztuce czy czymkolwiek innym. Umiejętność programowania daje Ci siłę, aby wyróżnić się na tle innych i błyskawicznie dostosować się do nowych technologii i przyszłych wymagań, które stale rosną. Ale od czego zacząć? Szczerze, to nie ma znaczenia, od jakiego języka programowania zaczniesz, pod warunkiem, że zaczniesz i musisz zacząć od uczenia się podstaw obecnych we wszystkich językach programowania. Dlaczego wybrać C Sharp? C Sharp to wszechstronny język programowania, który otwiera drzwi do szerokiego zakresu aplikacji, od gier po aplikacje biznesowe. Jego uniwersalność sprawia, że jest to świetny wybór, zarówno dla początkujących, jak i dla tych, którzy planują rozwijać swoje umiejętności w przyszłości. Ustrukturyzowałem ten kurs tak, aby rezonował z obiema półkulami mózgu, z logiką od lewej półkuli i kreatywne przykłady dla prawej strony. Nauczę Cię podstaw C Sharp krok po kroku, w pragmatyczny sposób, gdzie pod koniec tego kursu będziesz w stanie pisać proste programy w C Sharp.
Nauczę Cię, jak pracować z różnymi typami aplikacji, jak kontrolować przepływ w swoich programach, jak pracować z klasami, strukturami, tablicami, wyliczeniami, zdarzeniami, jak wrzucać wyjątki, jak obsługiwać błędy, jak debugować aplikacje i wiele innych ciekawych rzeczy. Nie tylko nauczysz się podstawowych konstrukcji CSharp, ale poznasz również typowe błędy czasu kompilacji, co dezorientuje wielu początkujących. Pokażę Ci, co oznaczają te błędy i jak je rozwiązać. Nauczę Cię również po drodze dobrych praktyk programistycznych, ponieważ moim celem było stworzenie kursu nie polegającego tylko na nauce konstrukcji CSharp. Możesz ich nauczyć się wszędzie. W sieci jest mnóstwo darmowych tutoriali. Moim celem jest pomóc Ci stać się dobrym programistą. Dlatego zaprojektowałem ten kurs tak, aby pomóc Ci wzmocnić to, czego się nauczysz. I co ważniejsze, musisz trenować swój programistyczny mózg, co jest absolutnie kluczowe, jeśli chcesz odnieść sukces jako programista. Dlaczego więc ten kurs różni się od innych kursów? I w jaki sposób pomoże Ci on nauczyć się języka CSharp w najkrótszym czasie? Wszystkie języki programowania mają niejasne polecenia, które są rzadko używane. Ten kurs nie skupia się na tych niejasnych poleceniach, a raczej skupia się najpierw na najważniejszych poleceniach. Właśnie to robimy w tym kursie i tego właśnie będziesz się uczyć. Ten kurs skupia się na nauczeniu Cię podstaw języka CSharp. Musisz być produktywny w tym języku w zabawny i zrelaksowany sposób, który ma na celu zapewnienie, że zapamiętasz wiedzę, którą się uczysz. Rezultatem tego wszystkiego będzie, że nabędziesz biegłości w języku CSharp szybciej niż y, zwykłe, bardziej tradycyjne podejście. I nie ma znaczenia, której wersji CSharp używasz. Wszystkie wersje są kompatybilne z tym kursem. I to, czego się nauczysz do końca tego kursu, to zdobędziesz głębokie zrozumienie CSharp. Co zyskasz dzięki temu kursowi? Będziesz w stanie budować proste aplikacje. Krok po kroku nauczysz się tworzyć aplikacje, co pozwoli Ci zrozumieć różnorodne aspekty języka CSharp. Zdobędziesz praktyczną wiedzę. Skupimy się na praktycznych przykładach, aby szybko zacząć własne projekty tworzyć. Poznasz wskazówki i dobre praktyki. Nauczysz się, jak pisać czytelny i efektywny kod, unikając typowych błędów początkujących programistów. Zrozumiesz kluczowe koncepcje. Szczegółowo omówimy tworzenie klas, obiektów, hermetyzację, modyfikatory dostępu oraz konstruktory, które są fundamentem programowania obiektowego. Więc dla kogo jest ten kurs? Zakładam, że nic nie wiesz o CSharp i chcesz się tego uczyć od początku, w sposób czysty i systematyczny. Jeśli masz jakieś doświadczenie w innym języku programowania, to oczywiście będzie bonus dla Ciebie, ale nie jest to wymagane. A idealny uczeń to ktoś, kto chce nauczyć się programowania w CSharp. Nie jest wymagane żadne wcześniejsze doświadczenie w programowaniu, nie ma też żadnych innych wymagań lub warunków udziału w kursie. Wystarczy dostęp do komputera. Jeśli jesteś gotowy, aby rozpocząć swoją podróż z CSharp, jeśli jesteś pasjonatem i zdeterminowany do nauki, jeśli chcesz teraz nauczyć się języka CSharp, i wiesz, że potrzebujesz umiejętności kodowania, aby pozostać istotnym na rynku pracy, śmiało kliknij przycisk poniżej, aby rozpocząć i do zobaczenia po drugiej stronie. Dołącz do nas.